Tutaj nie chodzi o to, żeby odsunąć PiS od władzy. Oni mają prawo rządzić, mają prawo obniżyć wiek emerytalny, mają prawo wprowadzić pięćset plus. Natomiast oni muszą rządzić w granicach prawa. Sytuacja idzie w złym kierunku i musimy się temu przeciwstawić. I my się temu przeciwstawimy i nie pozwolimy na to, bo to jest Polska. Ja bym chciał bardzo podziękować Jarosławowi Kaczyńskiemu, bo dzięki niemu wielu ludzi w Polsce dowiedziało się, że jest coś takiego jak konstytucja i o co mniej więcej z tą konstytucją chodzi. Paradoks polega na tym, że Jarosław Kaczyński twierdzi, że walczy z, z postkomunizmem. Natomiast z tego, co widzimy, to cały ten system władzy, który on tworzy, to jest cofanie nas do P R L u. Mamy tutaj coś, coś na kształt biura politycznego, odbywają się słynne już narady na Nowogrodzkiej w każdym krytycznym momencie, czy to mamy aferę Misiewicza, czy mamy też aferę z mm, sądownictwem. Fundacja Otwarty Dialog zajmuje się obroną praw człowieka, wspieraniem rządów prawa i demokratyzacji w krajach postsowieckich. Na Majdan jeździł z nami i pan poseł Michał Szczerba, i pan poseł Marcin Święcicki z Platformy Obywatelskiej, i świetny człowiek Tomek Makowski swego czasu z, z Ruchu Palikota, ale też pani poseł Gosiewska. W Europarlamencie współpracowała z nami bardzo owocnie pani poseł, była minister spraw zagranicznych Anna Fotyga, Michał Dworczyk, szczególnie jeżeli chodzi o Ukrainę, angażował się nawet pan Piotr Pyzik, pan Krzysztof Maciejewski, Tadeusz Woźniak z Solidarnej Polski, a nawet pan prezydent Andrzej Duda, kiedy jeszcze był europosłem, nawet pan Mariusz Kamiński swego czasu, on też się z nami spotykał w projektach finansowanych zresztą z funduszy zagranicznych. Pierwszy krok to jest zawsze kampania dezinformacji i zniesławiania przez media propagandowe. Drugi etap, tym organizacjom zamyka się drogę do finansowania z zagranicy i bierze się pod kontrolę ich finanse. A trzeci etap to są szykany już na poziomie personalnym, są konsekwencje dla aktywistów, przeszukiwania biur, rekwirowanie sprzętu, przesłuchania, być może areszty, być może procesy sądowe. To są tego rodzaju rzeczy. Niestety znamy to, znamy to z Rosji, musimy się przed tym bronić, nie możemy do tego dopuścić. Absolutnie nie. Wzywałem do pokojowych protestów, poddawałem pod rozwagę rozmaite pomysły. Przemoc to jest wyraźna czerwona linia i o tym piszę wprost, natomiast przekaz oczywiście został straszliwie zmanipulowany i zniekształcony przez prorządowe media. Jako społeczeństwo musimy być skuteczni i nie możemy pozwolić, żeby ugotowano nas jak żabę. Musimy mieć jakiś wspólny mianownik, musimy mieć jakieś struktury, musimy dzielić się w jakiś sposób odpowiedzialnością, zadaniami i dzięki temu możemy być bardziej skuteczni.
Nie znaczy, że podpis pana prezydenta, czy nawet publikacja niekonstytucyjnych ustaw w dzienniku urzędowym nadaje im waloru konstytucyjności. My się nie możemy z tym pogodzić i nie możemy takich aktów prawnych respektować. To, czego potrzebujemy, to masowa mobilizacja społeczna. W jakim stopniu to, że pan Ziobro będzie mianował teraz wszystkich sędziów, włącznie z Sądem Najwyższym, no bo też takie były plany wcześniej, przyczyni się do tego, że w sądach będzie mniejsza biurokracja. Więc trzeba z tym Kowalskim rozmawiać o rzeczach, o rzeczach bardzo przyziemnych, o rzeczach bardzo praktycznych i, i zapytać go, czy on chciałby żyć w systemie, który być może zna z historii, jeżeli jest moim rówieśnikiem, a być może doświadczył na własnej skórze, jeżeli należy do pokolenia moich rodziców czy, czy dziadków, w którym jest jeden ośrodek partyjny, gdzie jeden lider kontroluje zarówno rząd, zarówno prezydenta, a sądownictwo jest całkowicie zmarginalizowane i też podporządkowane tutaj ośrodkom rządowym. Wbrew jakimkolwiek standardom parlamentaryzmu. To jest też coś, co nas zbliża do standardów ukraińskich, z całym szacunkiem mówię to jako przyjaciel Ukrainy, standardów rosyjskich czy białoruskich, tam gdzie parlament jest albo strukturą fasadową, albo w najlepszym wypadku dzieje się tak, że posłowie dostają do, dostają do głosowania teksty ustaw, projekty ustaw, których nawet nie znają, nie czytają i potem różne prawa wchodzą w życie, a nikt nawet nie wie kiedy i dlaczego, skąd one się wzięły. Także to nie jest coś, co jest standardem europejskim. Sędziowie mają być niezawiśli. Jeżeli minister sprawiedliwości ręcznie, wskazując palcem, może tych sędziów odsyłać w stan spoczynku, może tych sędziów mm, rotować mianowany przez niego prezes pomiędzy wydziałami, niezależnie od tego, jaki sędzia ma specjalizację. Jeżeli mówimy o tym, że każdy prokurator, notariusz może zostać sędzią i to sędzią Sądu Najwyższego, czy to jest państwo prawa, czy to jest coś, co tutaj wzmacnia gwarancję obywateli, ich bezpieczeństwo w, w sporze z państwem, wzmacnia gwarancję respektowania swobód obywatelskich? No nie. Może mieć plakietkę, na której jest napisane konstytucja, na której jest napisane wolne sądy i to już w jakiś sposób no, demonstruje to, że on się tutaj w tym sporze znajduje po jasnej stronie mocy. To powinien uczestniczyć w różnych akcjach, w różnych manifestacjach. Być może mógłby stać się wolontariuszem, aktywistą. Można prowadzić zbiórki publiczne. Się nawet wydruk tychże egzemplarzy konstytucji czy plakatów solidaryzujących się z sądami, czy utrzymanie owego miasteczka namiotowego, to są pewne, pewne koszty. My się na to wszyscy możemy zrzucać.
Ktoś może postrzegać protesty pod domem pana Kaczyńskiego na Żoliborzu czy pod siedzibą PiSu na Nowogrodzkiej za chociażby zakłócanie miru, miru domowego, to ja przyznaję, tak, to może być nawet łamanie pewnych przepisów porządkowych, ale umówmy się, łamanie konstytucji na pewno ma większą wagę. Ja uważam, że w tej sytuacji to nas całkowicie usprawiedliwia. To są wyjątkowe okoliczności.